Dzień dobry, dzień dobry. 24 grudzień. Wigilia. Godzina 8 chyba 08. Zaczynamy dzień. <laughs> Idziemy na mieszkanie. Zaraz przyjeżdża pomocnik i jedziemy dalej z tą łazienką. To chyba będzie jedna z najbardziej zakręconych wigilii w moim życiu. <laughs> Remont mieszkania, łazienki. No dzisiaj wylewkę chcemy zrobić pod prysznic liniowy. Tak, bo to też musi sechnąć, to akurat dobrze go wylać. Mam nadzieję, że dzisiaj w miarę szybko pójdzie. Wczoraj ten projekt kuchni to wszystko rozbiło, zabrało parę godzin dla mnie. Ale teraz też się nauczyliśmy już po łazience na tym projekcie kuchni. Kurde, jest dużo rzeczy, które możemy kupić taniej niż w sklepie, w którym to zamawiamy. Jak popatrzymy na ceny różnych produktów w różnych sklepach, to można znaleźć niektóre naprawdę tanie. Na przykład kafelki na podłogę. Tutaj nam wychodzą 3000 zł do kuchni. Ale znaleźliśmy w drugiej firmie, gdzie te same kafelki wyniosą nas chyba 2100. To jest duża różnica, to jest 900 zł różnicy. I tak samo jest na stole do kuchni. Tutaj chyba nas wynosi 2600, a znaleźliśmy w innym sklepie, którym kupimy za chyba 1100. No jest straszna różnica. Także czasami warto sobie poszukać, popatrzeć ceny w różnych sklepach i niekoniecznie wszystko można, trzeba, czy można kupować w jednym sklepie, w którym wyznaczają kosztorys i wyliczają, no bo jak tak to dalej sobie policzymy, to wolimy te pieniądze na przykład na kafelkach czy na stole kuchennym, które zamówimy sobie w innych sklepach i taniej, to będziemy mogli te pieniądze przełożyć na jakieś inne sprzęty, takie jak zmywarka czy indukcja, i kupić wyższej jakości. Także warto sobie posprawdzać. Już na łazience się przekonaliśmy, bo niby wszystko kupiliśmy, też do końca nie pomyśleliśmy, bo nie sprawdziliśmy. I teraz musimy dokupywać niektóre rzeczy, a niektóre rzeczy są nam niepotrzebne, bo ich nie zastosujemy. Także za szybko się pospieszyliśmy. Człowiek już, już chciał, chciał, a teraz się okazuje, że mógł chwilę poczekać i to inaczej jakoś zorganizować. No ale nic. Dzisiaj mam nadzieję, że już sobie toaletę podłączymy w miarę. To już będzie można się załatwić w mieszkaniu, a to jest ważne, żeby na robocie mieć gdzie się załatwić, co nie? Dobra, ja już praktycznie jestem na miejscu. Zaraz nadjeżdża kierowca. No i będzie gitara. Idę zobaczyć jeszcze, gdzie są kontenery, bo nam mówili, że do kontenerów musimy wyrzucać rzeczy.
Ale chyba widziałem kontener tam z drugiej strony stoi. No dobra, zaraz się przekonamy. Dobra, zobaczmy, jak to mniej więcej wygląda na stan dzisiejszy. Właśnie wykręcam wszystkie wtyczki, bo będziemy je przenosić na lewo. Te w ogóle pójdą z drugiej strony, bo pralki będą stać tutaj. Tu mamy niewystarczająco miejsca. Deweloper zbudował te 10 cm za wąsko i jedyna pralka, która wchodzi, to taka z góry otwierana, a takiej nie chcemy. Chcemy dobrą, taką w miarę mocną pralkę, będziemy dużo prać, więc potrzebujemy trochę większą. Tą rurę będziemy przenosić, tak? Zaraz to będziemy też przenosić, zaraz to wszystko wyciągamy i tyle. Dobra, mniej więcej na stan dzisiejszy tak to wygląda. Zobaczymy na koniec dnia. Dobra, sytuacja na stan obecny. Wszystko przygotowane, żeby schować do ściany, tak? Hydraulika cała. No i dobrze. Przeniesienie kontakty. Tutaj już też za chwilę. I zaraz będzie przygotowywanie. Dobrze jest. I tylko w jednym mieszkaniu pali się światło. I tylko z jednego mieszkania wydobywa się dźwięk. <laughs> Dzisiaj nawet do nas przybiegł ochroniarz zobaczyć, co się dzieje. Bo to wiecie, 24. Hałasy, nikogo nie ma. Kto to w ogóle stuka, puka? <laughs> A to my sobie robimy gniazdko. Dobrze, już jest ciemno, już trzeba posprzątać i uciekać pod prysznic i zjeść jakoś wigilijną kolację. <laughs> Dobrze.
Szafkę na stoliku trzeba przynieść.
Mhm. No.
I wyciąg wypadł. Masz to, weź to pierdol.
Dobrze. Dobra.
No sobie dużo bywa.
Aha, ja trochę uderzyłem w ten próg, to nie wiem, czy go nie wzruszyłem.
No zaraz jeszcze będziemy ustawiać. Zaraz sobie tutaj to wytnę już. Tutaj wody i mieszaj tu następny.
Dobra.
Chyba leży? Blacha?
Co?
Leży, daj, to może weźmie. To.
Tutaj masz wodę? Czy będę podał kuwertę? Ja wezmę, a to jeszcze byśmy przyniósł. Dobra.
Dobra, co?
Teraz tak.
No, dobrze jest, nie?
Dobrze, dobrze. Dobra. Pokaż mi tam jeszcze kurwa
Ale co zrobiliśmy idealny odpływ liniowy, kurwa, majster. Hehe. Będzie prych, kurwa, będzie można pływać, co?
No.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy. Pierwszy dzień świąt, 25 grudnia. Proszę bardzo, piękna pogoda. O, dźwigi stoją, koparki stoją. Kurde, świątecznie. Dobra. Idziemy zobaczyć, jaki to był progres po wczorajszej robocie na osiedlu. Godzina 7:30 rano. Cisza, spokój. Chyba Mikołaj wczoraj odwiedził wszystkich, bo dzisiaj każdy śpi jak zabity, chyba z zadowolenia. <laughs> Dobra, ja lecę na chatę. Nie mam co robić, idę coś tam podłubać sobie. Trzeba dalej robić, robić, bo w piątek do roboty, do piekarni. Także jeszcze 2 dni teraz z grubej rury łazienki trzeba remontować, a potem już takie popołudnia i zobaczymy, w którym miejscu będziemy. Dobra, taki to dzień się zaczyna. A, pięknie, leci. O, akurat mój ziomek przyjechał po mnie. <laughs> Samo w czas wszystko, kurwa. <laughs> Siemano, siemano. A, muzyczka gra.
Kurwa, to...
No i dobra, i jesteśmy, dojechaliśmy. O, czekaj, gdzie ja mam klucze, wszystko nie wiem gdzie co jest. O, masakra. A, lecimy. <laughs> Dobrze. Cisza, spokój, nikogo nie ma.
No, zajebiste.
Nikt się nie plącze.
Zajebiste.
<laughs> Po świętach przyjdą panie, posprzątają wszystko, nie? <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda. <laughs> Ok. Światło mamy takie. Trochę popękało. Za mało wody było.
Oka. Czyli mocno, mocno?
No trochę, trochę. No.
No, tu go trochę ścięło. On jest jeszcze miękki, to daj.
Tam gdzie pod...
Nie, to czekaj. Trzeba wodę wziąć w butelce.
No dobra.
Dobra, to zamkniemy. Nic mu jeszcze nie będzie na tym etapie. Powiem ci, że nie jest zbyt fajny ten produkt, kurwa.
No dobra. Szybko schnący?
Ciągnie jak pierdolnięte, no. Ciągnie jak pojebane.
Dobra, energii nam zabrakło, więc musimy...
Pilota mamy wodę.
Tak! Więc musimy jechać po benzynę. Idzie pomalutku, idzie jakoś. Zmierzamy do celu.
Co mówisz?
Mówię, że pomalutku zmierzamy do celu.
Ah, you removed this all?
Yes.
Mm-hmm.
Będziemy gruntować i łazić ściany.
Uh-huh.
Więc... No. Pomalutku.
How is going?
Gruntujemy, idzie bardzo dobrze, pomalutku, pomalutku. I kończymy za chwilę grunt.
How was your day?
<laughs> What a Christmas, huh?
Yeah. Merry Christmas.
Merry Christmas.
I'm gonna go back, warm up my bars with the ushka.
Yeah. In the night look better, huh?
Yeah, you can come here.
Okay.
Yeah. Say Merry Christmas.
Merry Christmas. Ho, ho, ho.